Siema, tu Kokosz, zapraszam do kolejnego odcinka Fallout Sheltera, czyli naszego pięknego bunkra dziewięć dziewięć siedem. Wchodzimy do niego, zobaczymy, cóż się pozmieniało, czy ktoś umarł, czy wszyscy żyją, ktoś wrócił. Ja teraz nie pamiętam dokładnie, co tam robiliśmy wczoraj, ale widzicie, już się dużo dzieje, już się dużo dzieje. Bierzemy hajsik, pięknie kapselki, pozbieramy wszystko po kolei. E, przyszedł do nas nowy współpracownik, Angela. To się trzeba po polsku napisać. Angela. An, Angela. Angela. Okej. Kurde, Pietrek nie żyje znowu! Ale ja chyba tak zrobiłem, tak chciałem, żeby tak było. Dobrze, więc zacznijmy od przyjęcia naszej przyjaciółki. Ona nie ma dużo inteligencji. Agility też nie ma, pers też nie ma nic, więc damy ją tutaj. Mamy pięknie room unlocked. Pietrek, Pietrek, dwudziesty czwarty level, tak, okej, dużo hajsu, ale cóż. O, siedem godzin chłopak łaził. Latał chłopak siedem godzin. Kurde, groźnie. Porządny zawodnik. O, już widzę go. Tu jest gnoj. Dobrze. Mm, mam już cztery kapsel, cztery Nuka-Cole. Mam czternaście. Czy my chcemy to? Chyba nie chcemy tak robić. Jeszcze się zastanowię. Jeszcze się zastanowię. Zobaczmy, co za pokój mamy. Możemy weapony tworzyć. Pięknie. Będziemy tworzyć sobie, kurde, w końcu rzeczy. Mamy tyle śmieci, że trzeba będzie zaraz coś potworzyć. Storage room tysiąc pięćset. Nie ulepszymy. Dobrze, a więc zobaczmy. Może teraz zajmijmy się tym, aby zrobić tu porządek, czyli zaczniemy nazywać naszych bunkrowców. A więc tak, to jest Axel Krak. Tak, tak, Axel Krak. Axel Krak, e, jakie by tu imię wymyślić dla ciebie? Jesteś kobietą, która ma długie, brązowe włosy z kucykiem, więc będziesz... Angelę już mamy, więc będziesz, nie wiem, Luiza. Super. Co my mamy dalej? Alina, Janka, Josia, Judith Foster, Judith Foster, dobrze, jakby tutaj ciebie nazwać?
Uff, może na J też bym chciał. Yy, <laughs> Jadwiga. Będziesz Jadwiga. Super, gaście ten pożar, gaście, dacie sobie radę pewnie. Pewnie, że dacie sobie radę, a ja skupię się na czymś ważniejszym niż pożary jakieś. Margaret Synder. Snyder, przepraszam. No i co znikło, bo mają zaraz tutaj poznika ta spalenizna. Chodź tutaj z powrotem, Margaret. Margaret. A ty będziesz Gertruda. Nie chciałem, nie chciałem Piotr być. Okej, kto tu jeszcze nie ma imienia? Karina Pietrek, Samantha Clark. Samantha Clark, dobra. Ciebie myślę nazwać... Jakby cię tu nazwać? Miałaś Samantha. Miałaś Samantha, to będziesz Samira. Tak. Tak jak ta super postać z Lola, na którą uwielbia się grać. Julia, ty jesteś z małej litery, ja cię muszę nazwać z dużej. Będziesz drukowana, Julia, jak wszyscy tutaj. Wszyscy? Saracka, Surimi, Sandra, Samira, Sara, Rysiek, Piotrek, Nataniel, Melaska, Madzia, Luiza, Karina, Julia, Josia, Janka, Jadwiga, Halina, Gertruda, Ewelcia, Eugeniusz, Anzela, Andrzej. Dobrze. A to jest Anzela, jest dzieciuszkiem. Będzie dzieciuszkiem jeszcze przez jakiś czas, potem się nam przyda w końcu. <laughs> Wiem, że chamskie, ale cóż zrobić, kurwa. Życie. Dobrze, zobacz jeszcze tak, levelem. dwudziesty czwarty, siódmy, piąty, piąty, piąty. Dobra. Zobaczmy, co dzisiaj mamy za questy. Level siódmy, dziesiąty, trzynasty, siódmy, dwudziesty piąty. O, tu można kogoś... Może wyślemy tak na Ewelcie. Mamy super idealnie. Jadwigę. Ona ma broń. cztery, pięć, dobra. Tutaj może Josię. Josia też ma broń, a więc jej damy lepszą broń, żeby była pewniejsza. Damy im dwa, jeden i start quest.
A więc lecimy. Szkoda, że wszystkich z Power wyciągłem. No to jest ten agencik dobry. Pojawia. Dobra, myślę, żeby... Ho, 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 ho. Zobaczymy później. Co my tu mamy w ogóle dzisiaj do zrobienia? Ja myślę, żeby to usunąć. Może coś lepszego przyjdzie. Fajnie. Nie chcę tego. Nie. To muszę to zrobić tak. Niestety trzeba to zrobić. Dobrze, że mam drugą power station. O, jest gdzieś znowu, jest gdzieś znowu agencik. Gdzie on jest? Tutaj. Super. Hajsik zawsze się przyda. To jest na pewno na duży plus. Musi być ten hajsik, niestety. Niestety, albo niestety, no. On się znowu pojawił? Czy to był jeszcze pogłos od niego? To jakiś ogólny pogłos. To by była jaja, jakby się pojawił dwa razy pod rząd, tak. Dobra, nic no, zobaczymy. Oni lecą tam. Mają pięć godzin. A on będzie wracać siedem. Ma dużo hajsu, dużo ma itemów. Także chyba będę musiał rozbudować jeszcze magazyn. Jak on wróci. Ale może coś się uda jeszcze wykombinować. Oho, ho, ho, ho. Dobra, mi tutaj levelują, pięknie. Dobrze, więc ja robię pauzę i wracam, jak coś się wydarzy, albo jak stwierdzę, że jednak warto wydać Nuka Colę na to, żeby przyspieszyć to i nie czekać na to. Witajcie z powrotem, wracam po krótkiej przerwie. Prawda, na pewno nie jest to te siedem godzin, w które Pietrek ma wrócić do nas tutaj. Tu mamy jeszcze ponad, no, dosyć naprawdę krótka przerwa. To może z godzinkę mi nie było. Zobaczmy, czy coś tu się jeszcze podziało. Nie, dobra. No zobaczmy, ile Pietrek będzie nas kosztował, żeby powrócić. Już trzy, ale to jeszcze, jeszcze troszeczkę za dużo. Dobra, zróbmy sobie questa. Zróbmy sobie questa w tym jeszcze odcinku. Nie wiem, czy dzisiaj już zdążę nagrać. Raczej nie, nie zdążę, jak Pietrek będzie za tam pięć godzin. Więc zróbmy sobie questa. Zobaczmy jeszcze, czy coś dalej się potoczy ciekawego, czy się wydarzy coś. <clears throat> Jak nie, no to Piotrek wróci najwyżej w następnym odcinku. Nic z tym nie zrobimy. Ale myślę, że to nie jest przeszkoda. I tak staram się wam zapewnić tutaj jak najwięcej kontentu. O kurwa, oni w trójkę to pięknie teraz tutaj pojechali z tymi robaczkami. One w trójkę, przepraszam, to jest w ogóle... To jest Dream Team.
No i pierwsze nasze plany do budowy. Zobaczmy. Coś będzie? Nie, ale bym chciał... O! Jak mają, to ja dam jej armor jakiś, żeby ona miała też jakieś bonusy jakiekolwiek. Pięknie, każda innego. <laughs> Nie, ale dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Przynajmniej się rozkłada ten dips i faktycznie w sumie szybciej to idzie, bo jak one zaczną strzelać, no to po kolei te robaczki padają. Pokaż, co tutaj masz. Steampack, ok, tu już nic nie ma ciekawego. Lecimy dalej. Tu mamy, widzę, winda i winda. Winda za windą. Fajnie, przynajmniej levele sobie powbijają na tych questach. I w końcu będę mógł robić konkretne questy, wysyłać tych ludzi na te questy. Już czekam na to, żeby po prostu wysłać ich, nie marnować Nuka Coli, tylko cały czas, żeby było coś do roboty. Żebyście mieli co oglądać do obiadków, do, do spania, czy tam cokolwiek robicie podczas oglądania moich filmów. No, jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, zapraszam na mój kanał. Postaram się wam gdzieś wrzucić pod koniec filmu linki do początku serii, żebyście mogli od początku śledzić rozbudowę naszego bunkra. Zapraszam do komentowania. Podajcie mi jakieś imiona, tak jak wcześniej wam też wspominałem, które można użyć. I w końcu wena się skończy i co, i będą się tak samo nazywać. <laughs> O! Nowi przeciwnicy się pojawili. Jakieś szczuro... Szczurokrety łyse z wielkimi zębami. Takie robaczywe jakieś. Dobra, wbiła szósty poziom. Super, pięknie, w końcu. W końcu się dzieje więcej, w końcu. Coraz więcej robaków! Dobrze, że się nie boją one. <laughs> Możecie dawać w komentarzach pomału, bo planuję kolejne serie zrobić. Tylko jeszcze nie umiem się zdecydować co. Jak chcecie mi pomóc w decyzji, to dawajcie znaka w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Opcji jest napra- naprawdę wiele. Teraz wyszedł ten Patchwork, czy tam Platchwork, jak ktoś zwał, jak zwał. Ta podróba Pokemonów, czy tam parodia Pokemonów. Jestem ciekaw, czy Nintendo cokolwiek zrobi z tym, czy nie mogą zrobić, bo podobno przez to, że jest to nazwane parodią, Nintendo teraz pewnie ma problem, ponieważ parodia to nie plagiat. Zobaczymy, zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekaw tej gry i myślę, że ona prędzej czy później, czy na streamie, czy na kanale się pojawi. Dlatego zapraszam do subskrypcji, żeby was to nie ominęło. I dawajcie znaka, co byście chcieli obejrzeć. Bo jestem naprawdę ciekaw. Jestem naprawdę ciekaw tego, co chcielibyście na tym kanale ujrzeć. Myślę też odpalać co jakiś czas G T A pięć. Bardziej online, bo fabułę raczej wszyscy już znają. Chociaż któż wie, może coś ciekawego się tam jeszcze może wydarzyć. Co się dzieje? Thanks for helping us with our problem. Okay. Running off on question ops of ice. Okej. Zapytamy się. O, osiemset dziewiętnaście waluta. Okej, i co? I dostałem wszystko, co potrzeba. Pięknie. Zrobiony questik. Wracamy. Trochę golda wpadło. Ja jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. No dobra. Oni sobie biegną. My sobie jeszcze pozbieramy, co można. Tutaj piąty poziom. Ona prawie rośnie. Prawie, znaczy rośnie.
Piąty poziom, znowu zaraz będę mógł wszystkich po kolei wysyłać do produkcji. Do produkcji pieniędzy i przedmiotów oczywiście, bo cóż innego tutaj potrzeba. Tylko to w tej chwili. dwieście dwadzieścia pięć. Ja mogę większy storage room zrobić? Nie, bo jest za drogi. Okej, a więc nie będę przedłużać i rozglądać się nie, niezgrabnie po tej mapce. Oni wracają dopiero za jakiś czas. Pietrek też jeszcze troszeczkę ma do powrotu. Więc nie przedłużając, tak jak wspominałem wcześniej. O, o, idealnie, idealnie widzicie, ale bym zakończył przed tym. Tutaj jego dam tu i oni pewnie przelecą tak i tutaj w dół. Jest jakiś broń? Dawaj tą broń i lecisz tutaj. Bronić tę izbę. Tu nie będzie izby przyjęć. Lecą prosto na nas. Yy, co tutaj zrobić? Co w ogóle stoi w ogóle? On chyba jest w ogóle w tym. Ja mu dam agility więcej. Więcej tego produkował. Trzeba ich znowu pobierać. Znowu trzeba ich pobierać. Ona potrzebuje stręża. Ale nie mam tutaj stręża, bo tamten chyba suit jest męski. O, Olek. Dobra broń. Bardzo dobra broń. Dobra, oni dalej już chyba zabiją go, co? Dawaj jeszcze tego. Ją usprawnimy. Oni potrzebują percepcji, więc ja jej dam ten. A jej też dam to. No, zbieraj się. Zbieraj się. Wszyscy już. Wszyscy padli, nikogo więcej nie ma, żadnych zwłok nie, nie ma już. Okej. On ma co w ogóle za ten endurance ten, ale ja mu dam stręża. Będzie troszkę lepszy. Dobra.
Dobra, moi drodzy, więc kończymy na dziś. Dzięki za, ten, za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, dajcie lajka, zostawcie komentarz. Do następnego odcinka. Cześć.